Doskonale można powiedzieć, znamy tą przypowieść i ciężko jest czymś tutaj zaskoczyć, ale jak to pastorzy często wspominają i na pewno wielu z nas miało też takie doświadczenie, że ile razy sięgamy do danego wersetu, do danego działu, rozdziału, to odkrywamy coś, coś na nowo i, i mimo, że ta przypowieść pewnie nawet w szkołach podstawowych jest gdzieś tam przerabiana i wielu osobom znana, chciałem, abyśmy spojrzeli odrobinę inaczej. O czym jest ta przypowieść tak naprawdę? Na początku czytając można powiedzieć, że tak tytuł kazania o rozrzutnym, marnotrawnym siewcy. Bo który siewca nie patrzy tak naprawdę, gdzie sieje i rzuca to na lewo i na prawo. I kiedyś nie było urządzeń rolniczych. Siewcy chodzili z chustami przepasanymi przez ramię, w których mieli ziarno. I jak czytamy, te ziarna spadały na przeróżne podłoża i gleby. Można powiedzieć, że takim rozmachem na lewo i na prawo marnowało się też to ziarno. Bo nie patrzył, gdzie, gdzie to upada i w którym kierunku będzie to zasiane. I który rozsądny siewca tak robi? Wydaje się, że żaden. Bo ziarno było bardzo, bardzo cenne i też nie wydawało nie wiadomo jak wielkiego plonu. Nie było sklepów ogrodniczych, marketów, gdzie można było by, by później kupić ziarno czy jakiś nawóz, aby to wzrastało. Nie było suplementów wspomagających. I ten siewca, który szerokim gestem, konkretnym wymachem, że tak powiem, rzucał to ziarno. Na początku nazwałem go marnotrawnym, rozrzutnym, ale tak naprawdę jest to łaskawy siewca, który nie patrzy, tylko rozsiewa szerokim gestem. I on tak naprawdę nie wie, czy jest szansa, by tu wydało plon, ale sieje szerokim gestem. I taka jest łaska Boża, rozsiewa szerokim gestem wieść o Królestwie Bożym. I może to zakiełkować, ale nie musi. Ale ta łaska Boża jest dostępna na każdym podłożu.